Cześć, czołem, witam Was, kochani, w kolejnym lagującym strumyku z Grand Theft Auto 5. No, chcę skończyć tą fabułę w końcu. W końcu skończyć to po polsku. Mam nadzieję, że mi się uda to dzisiaj zrobić. A jutro, jak wrócę z tych jakże ciekawych zajęć, którymi przygotowała m.in. moja małżonka, to postaram się odpalić już online. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miałem drobne problemy techniczne z gierką, mianowicie coś mi się sterowanie w GTA pomajtało i to pomajtało mi się dosyć grubo. Także na przykład nie mogłem myszką ruszać tylko do przodu. Nie wiem, czy była jakaś aktualizacja, nie wiem, czy był jakiś patch. W każdym bądź razie, słuchajcie, no,